Dzisiaj sobie zagramy w Factorio. Tylko doprowadzę do tego, żeby stream działał. Okej, dobra, chyba działa. Dobra. Czym jest Factorio? Factorio jest grą jeszcze niedokończoną w Early Accessie. Jakbym chciał to ująć w dwóch słowach, to jest połączenie jakby Minecrafta z Transport Tycoonem. Czyli coś takiego, co można by nazwać jako strategia logistyczna. W każdym razie celem gry jest budowanie olbrzymiej fabryki, która będzie produkować wszystko, przetwarzać i różne, różne dziwne rzeczy się tam będą działy. Ostatnio bardzo, bardzo się zatopiłem w tą grę, bo jest bardzo wciągająca. Jak dla właśnie fanów gier typu Transport Tycoon można się naprawdę zatopić w tę grę na wiele godzin i dobudowywać kolejne fabryki, jakieś nowe rzeczy budować. Jest naprawdę wciągające. W każdym razie dzisiaj sobie w to zagramy. Pokażę wam mniej więcej, o co chodzi w tej grze. Tak, grę już przeszedłem, ale chcę zacząć nową grę z pewnym udziwnieniem, którym zaraz wytłumaczę. Mam już jakąś gotową mapę, sobie wygenerowałem, więc nie będę sprawdzał. Okej, dobra. Generalnie fabuła gry jest taka, że nasz chyba raczej inżynier rozbił się statkiem kosmicznym na jakiejś nieznanej planecie. Teraz musi z niej uciec. Żeby to zrobić, musi zbudować gigantyczną fabrykę, która wyprodukuje rakietę, na której umieści satelitę, która ma dać znak, że on się tutaj rozbił, żeby ktoś po niego przybył. W każdym razie, aby to osiągnąć, będziemy budować różne fabryki, różne pasy transmisyjne, będziemy przetwarzać surowce, przemieszczać z jednego miejsca na drugie i wszystkie takie różne rzeczy. No, czyli tak jak wspomniałem, połączenie jakby trochę Minecrafta z Transport Tycoonem. Dobra. Teraz po moim udziwnieniu. Jest tutaj kilka osiągnięć, które można sobie które można celować. Jest sporo osiągnięć dotyczącego czasu ukończenia. Jest sporo, wierzcie mi, sporo jest speedrunnerów w tej grze. Ale ja dzisiaj nie zamierzam się na tym skupić. Ja dzisiaj się skupię na osiągnięciu leniwy skurczybyk. Wygraj grę nie wytwarzając więcej niż 111 przedmiotów ręcznie. Jeżeli ktoś zna Factorio, to może wiedzieć, o co w tym chodzi. Jeżeli nie, to wspomnę o tym, że tak jak mniej więcej w Minecrafcie, wszystkie przedmioty dostępne w grze możemy tworzyć ręcznie. W Minecrafcie nie wszystkie, ale tutaj wszystko. Cokolwiek, jakkolwiek przedmiot jest do wyprodukowania, można stworzyć go ręcznie.
No i właśnie chodzi o to, żeby tego nie robić, żeby wszystko automatyzować, żeby wszystko powierzać automatycznej produkcji przez fabryki. Więc trochę to będzie upierdliwe na początku, ponieważ na początku mocno nam to ogranicza rozgrywkę, ale później jakoś się to ogarniemy. Okej, dobra. Na początku chcemy zacząć od produkcji żelaza. Zaczynamy ze spalinową wiertarką górniczą. Sobie ustawię tutaj. Ona będzie wiercić dla mnie rudę żelaza i będzie wystawiać ją tutaj, tak jak wskazuje strzałka. To natomiast przy wyjściu wstawię piec górniczy i to będzie już mi wydobywać żelazo i przetapiać od razu je na sztabki potrzebne. Problem w tym, że na razie nie ma żadnego zasilania. Możemy to zasilać. Tak, zrobię sobie najpierw kill-off. Potrzebujemy tego na początku, więc kilka rzeczy będziemy musieli wyprodukować na początku ręcznie. Tak. Zasilać rzeczy spalinowe możemy albo węglem, albo drewnem. Problem jest taki, że węgiel się bardzo długo ręcznie wydobywa, więc na początku lepiej to robić przy pomocy drewna. Ok, pościnamy parę drzewek, nie obrażą się na pewno. I dobra, to będzie sobie produkować. Na razie pościnajmy więcej drzewek. Bardzo poważnym problemem na początku, jeżeli chcemy być leniwym skurczybykiem, jest to, że mamy ograniczoną liczbę przedmiotów. Właśnie możemy skonstruować 111 przedmiotów i to jest mniej więcej takie wymaganie, ile potrzebujemy, ile nam potrzeba, żeby rozpocząć mechaniczną produkcję. Ponieważ zaczynając grę nie możemy stworzyć żadnych fabryk. Potrzebujemy do tego nowej technologii. Technologię w tej grze wytwarza się budując laboratoria i dostarczając do nich, jak to się nazywa? Pakietów naukowych. W ten sposób możemy odblokowywać nowe rzeczy w grze. Problem jest taki, żeby opracowywać tę technologię, również musimy zbudować sporo rzeczy. Więc na początku musimy się skupić głównie właśnie na zdobyciu tej technologii, która pozwoli nam budować fabryki, żebyśmy nie korzystali dalej z tego limitu 111 rzeczy. Ok, dobra. Dołożę tutaj troszkę więcej drewna, żeby się nie kończył. Wezmę te płytki i na razie niech się tam dalej robi. Ten start będzie trochę inny niż w typowej grze Factorio, ponieważ na początku generalnie trzeba się skupić na zwiększeniu swojej produkcji kopania różnych miedzi oraz żelaza. A tutaj, ponieważ musimy jak najszybciej dojść do tej technologii, na początku musimy się skupić na wybudowaniu laboratorium.
Do tego będziemy potrzebowali energii elektrycznej. Więc na razie robię tutaj małą wycinkę, ponieważ tutaj sobie postawimy nasz silnik parowy, który będzie nam generował energię. Ok, dobra. A do tego będę potrzebował jeszcze trochę kamienia. Kamień mam tutaj w lesie. Więc na razie pójdę jeszcze jego wykopię. Tam to na razie będzie mało wystarczająco paliwa na jakiś czas. Dobra, tutaj nie przejdę. Muszę jeszcze parę drzewek ściąć. Dobra, tak jak mówiłem, musimy zbudować silnik parowy, który będzie produkował elektryczność. Potem zbudujemy sobie laboratorium. Będziemy zasilać to laboratorium pakietami i musimy jak najszybciej zdobyć tą technologię, która pozwoli nam na automatyczną budowę różnych rzeczy. Dobra. To na razie sobie przeniesiemy, ponieważ na razie nam starczy żelaznych płytek. Teraz będziemy potrzebowali trochę miedzi. Dobra. Tak samo, dokładnie tego samego możemy użyć do produkcji miedzi. Tak, tylko musimy poczekać, aż zacznie wydobywać. Dobra, już zaczyna produkować miedziane płytki. Zaraz będziemy ich potrzebowali. Dobra. A teraz potrzebujemy tak, pompy wodnej, do tego potrzebujemy miedzi, potrzebujemy boilera, do tego potrzebowałem drugiego kamiennego pieca oraz silnik parowy. Ok. Dobra, to na razie pościnam jeszcze więcej drzew, ponieważ będę ich potrzebował na razie sporo. Na razie wszystko będę drzewami zasilał. Później jak już będziemy mogli zbudować dodatkowe koparki, to przeniesiemy się na węgiel, ponieważ węgiel można wykopywać automatycznie przy pomocy koparek. Drzew się przez większość część gry nie da się automatycznie ścinać. Ok. Dobra, miedziane płytki i już mogę pompę sobie postawić. Świetnie. Dobra. Nasza pompa ląduje tutaj. Będzie nam pobierała wodę ze zbiornika. Na szczęście nie potrzebuje nic do działania. Jest mocnym uproszczeniem, ale przydatnym na początku gry. Do pompy przystawimy boiler. On od razu będzie pobierał wodę z tej pompy i będzie ją ogrzewał. Musimy zapuścić mu trochę drewna i do tego dostawimy nasz silnik parowy. Ok, chyba tak powinno działać. Dobra. Teraz jeszcze musimy tutaj podłączyć słupy. W ten sposób, ok. I już mamy elektryczność. Teraz potrzebujemy tylko zbudować laboratorium. Czego potrzebujemy? Więcej miedzi i więcej płytek żelaza. Dobra. Czy miedzi nam już wystarczy? Tak. Więc to zburzymy i kopiemy z powrotem żelazo. Tak, początek właśnie w tym scenariuszu z leniuchem jest wolniejszy niż w standardowej grze, ale później się to rozkręci. Okej, dobra. To tam, jak tam się to kopie, to pościnamy jeszcze troszkę więcej drzewek. Będziemy potrzebowali sporo na początku paliwa. Ok. Chcę mieć też tu swobodny dostęp do laboratorium, bo będziemy sporo razy póki co kursować między nim. Ok, dobra, mam już wystarczająco? Nie. Brakuje mi jeszcze trzech. Dobra, jeszcze jedna. Dobra. Ciach laboratorium. To już sporo przetrzebiło mój limit właśnie rzeczy, które mogę wyprodukować. A to jeszcze nie koniec. Ok, dobra. Będziemy potrzebować również sporo pakietów. Ok, dobra. A to wystarczy nam na razie miedzianych płytek. Tylko jeszcze żelaza będziemy musieli dorobić. Dobra. Mamy laboratorium, postawmy tutaj w zasięgu elektryczności i bierzemy automatyzację. To nam pozwoli budować automaty montażowe 1, których potrzebujemy właśnie do automatycznej budowy rzeczy. No i dobra. Musimy jeszcze zbudować 10 pakietów naukowych. Już jak zobaczymy, tak technologia potrzebuje 10 pakietów, więc do każdego pakietu potrzebujemy dwie płytki żelazne. Więc mam teraz na 7, zrobię 5. Od razu wrzucę. Tak, one trochę się długo budują. Gdyby ktoś miał pytania do gry, proszę pisać na czacie. Gra jest bardzo ciekawa i wciągająca. Jest, jak wspomniałem, naszym głównym celem w grze jest wysłanie rakiety w kosmos. Aby tego uczynić, trzeba sporo rzeczy naprodukować, sporo wykopać. Właśnie, jest jeszcze coś takiego jak obcy. Zapewne zauważyliście, że mamy pistolet oraz amunicję.
Tak, póki co mamy spokój, ale prędzej czy później zaczną nas atakować obcy, którzy się znajdują na tej planecie. Generalnie nie będzie im się podobać to, że nas zanieczyszczamy planetę. Właśnie jak zbudowaliśmy ten silnik parowy, widzimy, że on emituje jakieś zanieczyszczenie. Również widzimy to na mapie. To czerwone tło oznacza, że emitujemy zanieczyszczenie. Obcy nie lubią zanieczyszczenia, są proekologiczni, więc w pewnym momencie zaczną nas atakować. Wtedy zaczynają się troszkę schodki, bo trzeba budować obronę swojej bazy i tak dalej. Ale da się to przeżyć. Dobra. Ładujemy ostatnie 5 i za chwilę będziemy mieli automatyzację. Dobra, w międzyczasie pójdę pokopać jeszcze trochę kamienia. Już jeszcze trochę go będziemy potrzebowali. Ok. Ok, na razie wystarczy. Dobra. Jeszcze odbiorę żelazne płytki. Ich też sporo będziemy potrzebowali. Zrobię jeszcze tutaj trochę wolnego miejsca. I róbcie, róbcie, róbcie. Dobra, prawie już wykorzystaliśmy limit dostępnych rzeczy. Mamy automatyzację. Możemy budować automat montażowy 1. Niestety to nie jest koniec, ponieważ automat montażowy 1... Ok, potrzebuję jeszcze więcej miedzi. Dobra. Automat montażowy 1 nie jest w stanie budować kolejnych automatów montażowych, więc musimy teraz dojść do automatu montażowego 2. On się znajduje tutaj, więc będziemy musieli dodatkowe dwie technologie zbadać. One są już dużo droższe, bo wymagają 30 i 40 czerwonych pakietów naukowych. Ale na szczęście będziemy mogli już zaraz sobie zrobić pierwszą maszynę budowniczą, więc troszkę nam to pomoże w pracy. Niestety jeszcze nie jesteśmy samowystarczalni. Musimy jeszcze te dwie technologie skończyć, zanim będziemy w pełni samowystarczalni. Dobra. Czego jeszcze potrzebuję? 4,5 miedzi. Dobra, automat montażowy 1. Też nam trochę wykorzysta limitu, ale póki co nie możemy nic z tym zrobić. Dobra, mamy automat montażowy. I teraz parę rzeczy będziemy chcieli w nim skonstruować. Najpierw skonstruuję sobie trochę drewna, bo chcę skonstruować parę dodatkowych słupów. Dobra. Bo chcę przeciągnąć to laboratorium bardziej w tamtą stronę, żeby nie za bardzo, nie trzeba, żeby nie musieć biegać tyle. Ok, dobra, tyle na razie powinno starczyć. Teraz trochę miedzianego drutu. Niestety nie mam miedzi.
Tak, początek jest trochę powolny, ale później się to rozkręci. Dobra. Wkładamy miedzianą płytkę. Produkujemy miedziany drut. Właśnie, potrzebuję również żelaznego prętu, żeby zbudować sobie drugi kilof, bo ten mi się skończył. Ok. Dobra. Teraz zbudujmy sobie tyle słupów, ile możemy. Dobra, na razie powinno wystarczyć. A teraz zbudujmy sobie jeszcze jeden kamienny piec. Do tego potrzebuję kamienia. I na razie tyle chyba. Dobra. Przeniosę te rzeczy gdzieś tam dalej, żeby nie musieć do nich biegać tyle, ponieważ na razie będziemy musieli je wszystkie ręcznie ładować, a to troszkę będzie zajmować czasu. Ok. Ciach. Powiedzmy tutaj, dobra. Dobra, ty będziesz sobie stała tutaj, a ty tutaj. Dobra, zbudujemy sobie jeszcze parę rzeczy, między innymi drugą wiertnicę górniczą. Ok, potrzebuję więcej płytek do tego. Więc ty wywracacie tam. Ponieważ będę teraz potrzebował dużo miedzi oraz dużo żelaza. Więc sobie zautomatyzuję te dwie rzeczy do produkcji pakietów naukowych. Czy w miarę zautomatyzuję. Tak na razie musimy wszystko jeszcze ręcznie przenosić i ładować. Ok. Dobra. Więc tak, mogę teraz zbudować drugą koparkę. I ją każemy tutaj, żeby cały czas nam kopała miedź. Ok, dobra, załadujmy ją. I niech na razie kopią. Dobra. Teraz chcę zbudować sobie drugą fabrykę. Ponieważ będziemy potrzebowali dwóch fabryk na raz teraz pracujących. Mam jeszcze trochę limitu, więc mogę sobie pozwolić, żeby ręcznie zbudować parę rzeczy. Ale to chyba będą już ostatnie rzeczy, które zbuduję ręcznie. Ok.
Tak, na razie musimy sporo biegać i ręcznie wszystko robić. Dodatkowo właśnie ten start z tym achievementem jest wolniejszy, więc... Okej, dobra, ty masz jeszcze sporo drzewa, to fajnie, ale dołożę ci, żeby ci się nie skończyło i dobra. Zbieramy miedź, zbieramy żelazo i chcemy zbudować jeszcze jeden automat montażowy, więc potrzebujemy tak, więcej żelaza, ale potrzebujemy 3 układy elektroniczne, do tego potrzebujemy 9 miedzianych drutów. Dobra, miedziany drut. Raz, dwa. Ok, dobra, 8. Teraz układy elektroniczne. Raz, dwa, trzy. I teraz będziesz już cały czas koła zębate produkować, ponieważ koła zębate są nam potrzebne do produkcji pakietów. Ok. Dobra. Możemy sobie drugą fabrykę zbudować. Tak, potrzebuję więcej kół zębatych. Już możemy. Świetnie. I ta druga fabryka będzie się już zajmowała produkcją pakietów cały czas. Tylko cały czas będziemy musieli jej dostarczać rzeczy do tego. Ok. Dobra. I dobra. No dzięki temu, że przyniosłem sobie produkcję, tutaj nie będę musiał tak daleko biegać za każdym razem. Ok. No i dobra, i to nam zajmie trochę czasu, ponieważ musimy wyprodukować 70 takich pakietów i potem poczekać, aż się badania skończą. W międzyczasie możemy pościnać trochę więcej drzewek. Pokopię sobie jeszcze troszkę kamienia, ponieważ kamień nam będzie trochę potrzebny do produkcji dodatkowych wiertarek górniczych. Tak właśnie, wiertarek nie możemy póki co jeszcze robić, ponieważ one wymagają 3 składników. Tak. Właśnie maszyny składające jeden mogą zbudować wszystko, co wymaga tylko 2 składników. Więc póki co nie możemy budować ani dodatkowych maszyn składających, ani dodatkowych koparek, więc nas to sporo, sporo ogranicza. Ale powoli, powoli dojdziemy. Ok. Ok. Dobra, zbieramy te. Jak się to robi. Dobra, i więcej drzewek pościnam.
Będę musiał jeszcze również pilnować, żeby się w koparkach nie skończyły. Pizza krowa, hejka. No hej. Nie patrzyłem przez chwilę na czas, więc nie zauważyłem, jak napisałeś aś. Okej. Zbieramy kółka, zbieramy to, dajemy i niech się dalej. Dobra, jak tam z paliwem? Ty masz jeszcze trochę, ty masz jeszcze trochę, ale doładujemy tobie i tobie, żeby mieć spokój. I ścinamy więcej drzewek. Nie muszę się na razie również z kilofem troszczyć, ponieważ już mogę przynajmniej doprodukowywać sobie kilofy dodatkowe. Więc pościnamy. Tak, tutaj drzewa nam będą przeszkadzać w przyszłości. Jak zbudujemy sobie tutaj koparki, które będą kopać ten węgiel, więc nawet dobrze czas pożytkuje. Ponieważ póki co przez większość gry i tak trzeba ręcznie ścinać drzewa. Fajne środki do ścinania drzew pojawiają się dopiero naprawdę później w grze. Okej, dobra. A tobie nie załadowałem. Tak, płytek nie załadowałem. Dobra. Ciach. No i dobra, no na razie to powoli trwa. Tak, powoli to działa, ale cierpliwości, cierpliwości. Nie od razu rakietę zbudowano. Dobra. No to więcej drzewek. I trochę kamienia również powykopuję. Ponieważ jak już zdobędziemy machinę składającą dwa, to od razu będziemy chcieli dorobić dużo, dużo koparek. Na razie to, że mamy tylko dwie koparki, mocno nas ogranicza czasowo. Więc jak najszybciej chcemy z tym zaradzić. Dobra. Ciach, ciach, ciach. No i tak jak mówię, póki co musimy to wszystko ręcznie robić. Ale w przyszłości, jak już będziemy mieli technikę i będziemy mogli budować co chcemy, będzie można ten cały proces zautomatyzować. Mianowicie każda fabryka, można do niej automatycznie dostarczać surowce przy pomocy taśmociągów, a potem wkładać przy pomocy podajników. Więc taśmociągiem dostarczamy surowce, potem wkładamy surowce do maszyny, potem wyjmujemy podajnikami i transportujemy gdzieś indziej. I tak cały proces produkcyjny w tej grze automatyzujemy. Możemy cokolwiek zautomatyzować. Więc to, że na razie tutaj biegam jak głupi i wszystko wyjmuję i wkładam, jest jedynie zasługą tego, że nie mogę na razie zbudować żadnych właśnie taśmociągów ani podajników. Ponieważ nie mam maszyn, które potrafią to zrobić. A ja sam nie chcę. Jestem cholernym leniem.
Ok. Ciach. Ciach, ciach. Ok, dobra. To by się skończyło paliwo. Ale aż tak dużo miedzi nie potrzebujemy. Dobra. Tak, mamy już całkiem spory zapas rzeczy, więc głównie ogranicza nas teraz czas produkcji kolejnych pakietów. Ile mam kamienia? 10. Dobra, to jeszcze dokopię sobie więcej. Tam, tam, tam. Ok, zaraz mi się skończy kilof. Więc pójdę dobudować drugi. Tak, gdybym nie chciał zrobić tego achievementu właśnie na leniucha, to start byłby dużo szybszy, ponieważ mógłbym dużo teraz już koparek sobie zrobić. Mógłbym tak, dużo większe miałbym wydobycie, przetapianie, więc dużo więcej rzeczy mógłbym zrobić, ale ponieważ na razie jestem ograniczony co do koparek, to dlatego tak wolno wygląda. Ok. Dobra, ciebie na razie przestawię. Potrzebuję dwóch dodatkowych drutów. Ok, i kilof. Dobra, i produkuj dalej koła zębate. Ok. Dobra, chodźmy zobaczyć, jak z naszą energią. Aż mamy tak, trzy fabryki, więc teraz pewnie dużo szybciej będzie schodzić to drewno. Tak, właśnie. Wszystkie tutaj urządzenia w grze są bardzo inteligentne. O, widzicie, już prawie że zeszło. Nic nie jest wykorzystywane, o ile nie musi być wykorzystywane. Więc na przykład boiler by się nie palił, sam by się automatycznie wyłączył, gdyby zobaczył, że w sieci elektronicznej nie ma zapotrzebowania na prąd. I tak samo widzimy, że zwiększyliśmy zapotrzebowanie, dobudowaliśmy dwie fabryki, które wymagają elektryczności i to znacznie szybciej się zaczęło zużywać paliwo. Ok. Płytki. Ok. Dobra. I prawie to będzie już cała elektronika. Niestety to jeszcze nie jest koniec. <laughs> Więc jeszcze proszę trochę cierpliwości.
Ok, dobra, może przekopmy jeszcze się tutaj przy kamieniu, ponieważ kamień również będziemy chcieli zautomatyzować jego wydobycie. Na początku jest sporo kamienia potrzebnego do pieców oraz do koparek. Więc jak już będziemy mogli budować kopacze, to również zbudujemy parę, które będą nam wydobywały kamień. Ok. Dobra. Jeżeli ktoś słyszał o Factorio, to proszę napiszcie o tym na czacie, bardzo mnie ciekawi, ile osób o tym słyszało, o tej grze. Generalnie gra jest bardzo fajna. Mnie bardzo przynajmniej przykuła. Przynajmniej myślę, że większości inżynierów by przykuła. Ok, dobra, zbadaliśmy elektronikę. Teraz musimy jeszcze tylko zbadać automatyzację 2. Koszt ma 40 w porównaniu do